Punkty i odbieraj nagrody. Karty podarunkowe, bilety do kina, butelki filtrujące Dafi. Akcja trwa od 11.
Bo złapiesz teraz na słodkim prądem. Otwarcie sezonu na torze wyścigów konnych Służewiec 22 kwietnia. Spędź ten dzień z nami. Kup bilet już od 7 zł.
Niestety Lexmark nie pozwala mi kupić płytki albo innych elementów pojedynczo. Ja muszę kupić cały podajnik. To jest jakiś dramat. Ale dlatego muszę upewnić się, że wymiana całego podajnika pomoże. Problem był taki, że maszyna robiła dwustronne kopie, ale jednej kopii w ogóle nie było. Kopiuj. O, już widać, że lampa się świeci, więc powinno być dobrze. Trochę z tym pracy jest, no ale opłaca się to naprawić. Świetnie. Mamy obraz z dwóch stron. I o to chodziło. Uszkodzony jest podajnik. Nie mogę zdiagnozować, czy to silniczek, czy to dekoder, czy to płyta główna. Nie wiem, może spalona lampa. Nie wiem, nie dowiem się, bo te elementy w ogóle nie są dostępne. Jedyne, co mogę kupić, cały podajnik oryginału w DADF.